Świetna decyzja, świetny pomysł, udało Ci się. Każdy z nas musi nauczyć się podejmować złe decyzje i podejmować dobre decyzje. I to nam pomaga przejść przez życie z takim uczuciem właśnie zwycięstwa. Dlatego, że kiedy ponosimy różne porażki w życiu, to zawsze myślimy, że porażka jest porażką. Porażka jest porażką wtedy, jeżeli nie wyciągasz z niej wniosków. Jeżeli zadzieje się jakaś porażka, a wyciągniesz wnioski, to to jest zwycięstwo. Więc dobrze jest czasami podejmować złe decyzje, doświadczać tej porażki, przechodzić przez porażki w życiu właśnie po to, żeby wyciągać wnioski. My żyjemy unikowo i chcemy podejmować tylko dobre decyzje, więc wielu decyzji nie podejmujemy, uciekamy od podejmowania decyzji, bo nie chcemy porażek. I to spowoduje, że żyjesz cały czas w życiu w lęku, w takiej beznadziei, monotonii, w takiej miałkości, ponieważ boisz się, masz jakiś pomysł, ale go nie podejmiesz, bo boisz się, że ci nie wyjdzie. Ale świat porażek jest, kiedy wyciągasz wnioski, jest drabiną do sukcesu. Więc żeby dobrze przeżyć życie, musisz nauczyć się podejmować i dobre decyzje i wtedy ci gratulujemy i mówimy, to była świetna decyzja, świetny pomysł, udało ci się, ale też musimy nauczyć się podejmować złe decyzje, czyli ryzykować to, że będę doświadczać porażek. Założysz jedną firmę, ci nie pójdzie, drugą firmę ci nie pójdzie, ale wyciągniesz wnioski i trzecia już ci pójdzie. Jeżeli dołożysz jeszcze do tego, że będziesz się uczyć na porażkach, będziesz patrzeć, że porażka ci wskazuje na moment, gdzie brak ci kompetencji, wiedzy, jakby zrozumienia jakiegoś tematu i zaczniesz się uczyć, pewne jest, że w końcu zacznie ci wychodzić. A kiedy odnosimy sukcesy, jesteśmy ludźmi, którzy doświadczają sukcesów w życiu, doświadczają sukcesu w relacjach, w więziach, zawodowo, tak? I nagle szafują życiem w taki cudowny sposób, że i mają relacje, i zawodowo się spełniają, i mają swój jakiś taki wolny czas, tak? Na jakieś pasje, tak? To się okazuje, że to jest najlepszy sposób na to, żeby przeżyć życie. Więc zapraszam Was do dróg i do decyzji złych, i do dróg niepewnych, i do próbowania, i do padania, i do wstawania, i do tego, żeby uczyć się, wyciągać wnioski, a nie tylko przeżywać. Jako dorośli ludzie przestajemy przeżywać, a wyciągamy wnioski. I wtedy to jest taka droga, w której najlepiej przeżywamy nasze życie.